Wątpliwości na temat odżywiania naturalnego są zrozumiałe, że są ogromne. Yy, dlatego, że my nie jesteśmy w stanie zaakceptować surowego pożywienia na co dzień. To nam nie wchodzi w zakres naszych możliwości, planów, yy, zamierzeń. To się nam nie wydaje normalne po prostu. No jak można? Niektórzy mówią, mam trawę jeść? Dlatego jest nam to trudno zaakceptować, że to może być prawdziwe. No jak to? To znaczy, że ja mam zostawić te wszystkie swoje kotlety, dewolaje, jakieś zapiekanki, chleb, jogurty i że od teraz będę jadł tylko jakieś, jakieś surowe owoce? Przecież to jest niejadalne, nikt się tak nie odżywia. No to, no to w ten czas jest to zrozumiałe, że to jest niemożliwe. Dlatego wątpliwości są ogromne. Ja podzielam to, ja to rozumiem. Yy, czy ja tak miałem? Nie. Ponieważ yy, spotkałem już dobre chyba dwadzieścia osiem lat temu pewnego człowieka, którego określiłem na, ja to opowiadałem tutaj w innym już nagraniu, który miał według mnie dwadzieścia lat, ale on miał trzydzieści lat. Ja miałem sam trzydzieści, więc byliśmy w równym wieku, rozmawialiśmy tym samym językiem. Tylko że on już, nie wiem, od urodzenia miał to odżywianie naturalne. I to był dla mnie szok. No i po tym szoku już tylko wiedziałem, że tak jest. Sam nie byłem do tego zdolny natychmiast to zrobić. Oczywiście ja też miałem swoje te stare bakterie, które w ogóle nie pozwalały mi w ten sposób myśleć, ani robić. Dlatego też mi zabrakło, zajęło to jeszcze kilkanaście lat, aż się pojawił nowotwór, który mnie bardzo y, szybko przekonał w ciągu y, kilku minut. To jest ważny punkt teraz. Jeśli ty miałbyś dotrzeć do takiej granicy zdrowotnej, albo już dotarłeś, w którym coś się wydarzyło w twoim organizmie, co się nie miało wydarzyć. Mówię o jakimś schorzeniu, przewlekłej chorobie, jakimś, nie wiem, udarze. Ale tu chodzi o takie podejście, że aha, coś mi się wydarzyło, jakiś ból powstał, musiałem iść na operację, nie wiem, miałem nawet kamienie nerkowe, coś, co, co nie powinno, co przekraczało nasze możliwości zrozumienia i właściwie gdyby nie pomoc innych, medycyny, to może nas już by tu nie było.
Ale mówię też o jakichś małych schorzeniach, tak? Że wszystko było dobrze, a ty nagle dostałeś wysypki nie w tym momencie, kiedy ona się miała pojawić, ponieważ poszłaś, yy, poszedłeś na, na spotkanie, na którym musiałeś być, ale tu masz taki wyprysk. Czyli organizm nie zadziałał tak, jak miał zadziałać. Coś się wydarzyło w nim, czego nie pojmujesz. I to miało jakiś, jakiś powód. To to jest, powinien być moment zwrotny w twoim życiu. Dzisiaj już mamy tą wiedzę, dzisiaj już mamy tą świadomość, że to ma konotacje żywieniowe, właściwie jedzeniowe, pokarmowe, związane z naszym, czyli dietozależne to się tak mówi, tak? My często spychamy te nasze różne dolegliwości i takie objawy na tą genetyczną stronę. No bo tak, babcia też na to samo umarła i no ja też tak mam. Moja mama też na to choruje. No tak, ale ona się pod-, odżywia w podobny sposób. Także dziewięćdziesiąt siedem procent naszych dolegliwości jest dietozależnych, a te trzy procent mówią naukowcy, że jest, y, rzeczywiście ma podłoże genetyczne. Natomiast najwięcej tych objawów pochodzi z tego, że się źle odżywiamy. Tak? Żyjemy w bardzo specyficznych warunkach, mamy jakąś tam określoną mikrobiotę, yy, dziesiątki, setki razy podczas poszczególnych posiłków nie reagujemy na pewne mikroobjawy i to gdzieś tam się nawarstwia, aż w końcu pęka, trzaska, łamie się. Yy, tak? Mówiąc tak o, o, takim językiem yy, yy, obrazowym, ale to się dzieje na poziomie biochemicznym, tak? Coś u nas nie działa. Czy w naszym przewodzie pokarmowym, yy, z naszą mikrobiotą, ponieważ ona też ma szansę wydzielać różne trucizny. Co więcej, na te trucizny jesteśmy najbardziej nieodporni, bo to jest nasza własna mikrobiota. Jak my ją źle karmimy, ona nas truje i jest klops. A organizm jakoś na to reaguje, bo to jest cały czas się powtarza, tak? W naszych, przy każdym posiłku. Teraz weź sobie pod uwagę, przez pięćdziesiąt lat masz takich powtórzeń około pięćdziesięciu pięciu tysięcy, licząc tylko trzy posiłki dziennie. Organizm w, te, w końcu tego nie wytrzymuje z tą swoją precyzją i buforem. Do pięćdziesiątego roku życia być może jeszcze średnio tam każdy sobie dobrze radzi, tak? Ale już wiemy, że wcześniej się zaczynają. I niestety coraz częściej się zaczynają te, te problemy.
Tak trudno zrozumieć, przyjąć to odżywianie naturalne, że to, że to ma sens w ogóle, że to jest coś dobroczynnego, że to jest coś, czym bardzo powinniśmy się zainteresować, co będzie miało bardzo dobry, pozytywny, korzystny wpływ na nasze życie. Nie tylko pod względem funkcjonowania organizmu, który, który tak traktujemy, jak traktujemy po ludzku, nie rozumiejąc, jak on funkcjonuje, ani ta mikrobiota, no ale to ma również wpływ na twoją całą mentalność, czyli na to życie człowiecze, na świadomość, na myślenie, na rozważania, na, na, na plany, na, na kreację. Dlatego, że mamy taki organ wewnątrz nas, układ nerwowy, na którym jest nasza mentalność, no jakoś przyznajmy, osadzona, że ma z nim związek. I tak jak ten organ działa, jak on funkcjonuje, jak te komórki tam mogą się wzajemnie komunikować, zarządzać, tworzyć te szlaki nerwowe, no to tak my y, też funkcjonujemy mentalnie. I zdajemy sobie sprawę, że podczas ciężkiej choroby, wysokiej gorączki, coś nam nie jest za bardzo na myślenie. Na chodzenie też nie. Także organizm potrzebuje większego spokoju i my w ten czas odpadamy, śpimy na tej gorączce, bo wszystko wysiada. Łącznie z naszym umysłem. Chociaż odpowiadamy jeszcze na jakieś tam ciągi logiczne, logicznie, tak, bo tyle jesteśmy w stanie jeszcze skorzystać z tego układu nerwowego, ale na żadne sudoku, czy krzyżówki, czy nawet oglądanie telewizji, czytanie gazety, śledzenie, co się dzieje w internecie, w mediach, w wiadomościach nie mamy ochoty. No bo to jest nasz organ wewnętrzny. I on nie będzie funkcjonował źle, nie będzie funkcjonował dobrze na niewłaściwej strawie. Także powinniśmy zrewidować swoją wiedzę na temat odżywiania i troszkę skierować uwagę na, na ten nowy kierunek odżywiania naturalnego. Dziękuję.